Cześć moi kochani, witajcie. Będziemy sobie robić następny wzór na jajeczko. Tak się prezentuje. Jajeczko ma wysokość osiem centymetrów. Tutaj przykleiłam koralika i dołożyłam takiego przeźroczystego motylka. Myślę, że jest bardzo fajny wzór, taki inny niż reszta. Będę go robić takim oto kordonkiem i szydełkiem numer jeden. Więc tak, na samym początku robimy sobie sześć oczek łańcuszka i zamykamy oczkiem ścisłym zamykającym. Następnie raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i tutaj będziemy sobie robić jedenaście pojedynczych słupków. Z tymi trzema oczkami łańcuszka będzie ich dwanaście. I tak dookoła okrążenia. Więc mam zrobione dwanaście pojedynczych słupków i zamkłam sobie oczkiem ścisłym zamykającym następne okrążenie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek łańcuszka i będziemy się wbijać pojedynczym słupkiem z tyłu robótki. Raz, dwa oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z tyłu robótki. Raz, dwa oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z tyłu robótki, dwa oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z tyłu robótki. I tak, moi drodzy, dookoła okrążenia sobie robimy. Więc teraz zamkniemy sobie to oczkiem ścisłym. Dwa, trzy, żeby nam tutaj zostały dwa zamykającym. Następne okrążenie będziemy sobie robić w ten sposób.
Mm, że tak, to może zrobimy od spodu, od tyłu robótki, zrobimy sobie oczko ścisłe i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pojedynczy słupek i od przodu robótki pojedynczy słupek z przodu robótki, pojedynczy słupek z przodu robótki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z przodu robótki, pojedynczy słupek, pojedynczy słupek z przodu robótki, raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z przodu robótki. I tak, moi drodzy, robimy sobie dookoła okrążenia. Zakończymy sobie, czyli wbijemy się tak, żebyśmy mieli raz, dwa, trzy, tutaj trzecie oczko łańcuszka, żebyśmy mieli tutaj trzy oczka, dwa, troszkę za daleko poszłam, może tutaj, o, ok. Czyli nasza robótka wygląda tak. Teraz następne okrążenie, wbijamy się od przodu robótki oczkiem ścisłym i raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka. Tutaj będziemy sobie robić takie pufki nawijane. Raz, dwa, trzy. Ja robię trzy, niech będzie, że cztery, a Wy możecie, jeżeli chcecie grubiej, możecie sobie dołożyć więcej. I oczko łańcuszka i pojedynczy słupek. I pojedynczy słupek z przodu robótki.
Pojedynczy słupek z przodu robótki, tam mi uciekło coś. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka. Pojedynczy słupek w to samo miejsce z przodu robótki. Pojedynczy słupek z przodu robótki. I tu sobie będziemy dwa raz, dwa, trzy, cztery. Zrobimy sobie takie pufki. Można trzy, oczko łańcuszka. Albo zamykamy i robimy sobie pojedynczy słupek z przodu robótki. I pojedynczy słupek z przodu robótki. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i pojedynczy słupek z przodu robótki. I tak sobie robimy dookoła okrążenia. I teraz zamykamy sobie. Zrobię sobie tutaj pojedynczy słupek. Raz, dwa, trzy z przodu robótki i jeszcze raz pojedynczy. I sobie to muszę zamknąć. Tutaj się wbić oczkiem ścisłym, zamykającym. Tak wygląda. Teraz następny rząd, czyli do następnego rzędu przechodzimy sobie tak. Musimy się wbić z przodu robótki oczkiem ścisłym. Troszkę tu za luźno mi wyszło, tak. Robię sobie raz, dwa, trzy oczka łańcuszka, pojedynczy słupek Zwykły, niedokończony, następnie jeszcze raz pojedynczy słupek, zwykły, niedokończony, pojedynczy słupek z przodu robótki i zamykam sobie. I teraz będzie podwójny słupek z przodu robótki. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, oczko ścisłe. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, podwójny słupek, pojedynczy słupek z przodu robótki, niedokończony, pojedynczy słupek normalny, niedokończony, pojedynczy słupek normalny, niedokończony, pojedynczy słupek z przodu robótki, niedokończony, zamykamy, podwójny słupek, zamykamy. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, oczko ścisłe, raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka, podwójny słupek z przodu robótki, pojedynczy słupek z przodu robótki, pojedynczy słupek niedokończony, pojedynczy słupek niedokończony, pojedynczy słupek z przodu robótki niedokończony, zamykamy, podwójny słupek z przodu robótki i sobie zamykamy. I tak sobie robimy dookoła okrążenia. Teraz sobie zamykamy ten nasz rząd. Robimy podwójny słupek z przodu robótki.
I tutaj sobie wbijamy i zamykamy. Czyli tu już mamy zrobione. Czyli jesteśmy tutaj. Czyli musimy się wbić oczkiem ścisłym w podwójny słupek z poprzedniego rzędu i zrobić raz, dwa oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z przodu robótki i sobie zamknąć w ten sposób. Dwa oczka łańcuszka, pojedynczy słupek, tutaj się wbijamy, oczko łańcuszka, pojedynczy słupek, oczko łańcuszka, pojedynczy słupek zwykły, oczko łańcuszka, pojedynczy słupek zwykły, oczko łańcuszka, pojedynczy słupek zwykły, czyli mamy pięć, dwa oczka łańcuszka, pojedynczy słupek z przodu robótki niedokończony raz, pojedynczy słupek z przodu robótki niedokończony dwa, zamykamy, dwa oczka łańcuszka i tak sobie robimy dookoła okrążenia. Więc teraz, moi drodzy, mamy dwie części, jedną drugą i będziemy sobie łączyć. Czyli tak. Pamiętajcie, to ma jajeczko osiem centymetrów, to co będę łączyć. Jeżeli na przykład by było za duże albo za małe, to możecie sobie dodać oczek, ująć. Spróbujemy. Dwa oczka łańcuszka tu, na przykład, żeby było ciaśniejsze. Oczko ścisłe i dwa oczka łańcuszka. I może zrobimy, że tu zrobimy od spodu oczko ścisłe, dwa oczka łańcuszka, Tak. I tu też od spodu dwa oczka łańcuszka. I tu też od spodu. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Oczko ścisłe. Dwa oczka łańcuszka. I tu też spróbujemy od spodu. Dwa oczka łańcuszka. I tutaj od spodu dwa oczka łańcuszka. Od spodu dwa oczka łańcuszka. I tak sobie będziemy robić dookoła okrążenia. Więc moi drodzy, włożyłam to jajeczko. Tak się prezentuje. Mm. To jest tak, ja robiłam, ten wzór jest taki troszkę luźniejszy. I teraz tu sobie będziemy oczywiście, czekajcie, muszę zobaczyć, gdzie mam sobie to, tu mam sznureczek jeszcze w tym jajeczku był. O, czyli tutaj zrobiłam sobie dwa. Czy teraz muszę tutaj chycić sobie od spodu oczko ścisłe. Ok, mi uciekło. Mogłam to sobie uciąć, ale już trudno, nie ucięłam. Raz, dwa oczka łańcuszka. I tutaj od spodu oczko ścisłe. Musimy sobie mocno trzymać. Dwa oczka łańcuszka. I tutaj też od spodu Oczko ścisłe. Raz, dwa oczka łańcuszka i tu chyba poprzestaniemy, bo to już jest koniec, czyli musimy to sobie zamknąć oczkiem ścisłym zamykającym. No i jak myślicie? Fajny wzór. No jak będziecie mieć troszkę większe jajko niż osiem centymetrów, to też wyjdzie super. Myślę, że fajnie wyszło. No, ten wzór jest taki świetny. O, piękny wzór. Czekajcie, bo mi uciekło z kadru. Mhm. No, myślę, że jest śliczny wzór. Tu jest bardziej tak ścisłam troszkę mocniej, a tu tak troszkę luźniej zrobiłam. Myślę, że jest super. Także zapraszam Was do zrobienia sobie takiego wzoru na jajeczko. Oczywiście możecie sobie ozdobić i powiesić. Też fajnie będzie wyglądać. Dziękuję Wam bardzo i pozdrawiam Was serdecznie. Róbcie sobie jajeczka. Pa, pa!